Podziemne księgi. Grota światła. Trans z afirmacją na wysoką wibrację. Witaj. Dzisiejszy materiał da Ci możliwość wejścia w trans, w którym z łatwością przyjdzie Ci skorzystanie z dobrej afirmacji zasugerowanej przez jednego z naszych widzów. Będzie to afirmacja na podniesienie wibracji i samooceny. Trafi ona bezpośrednio do Twojej podświadomości, ponieważ wyciszony umysł jest otwarty na słowa, które do niego docierają i nie blokuje przyjmowania słów. Dodatkowo przejdziesz przez skuteczną wizualizację, która ułatwi Ci obniżenie fal mózgowych i osiągnięcie pożądanego stanu odprężenia, regeneracji, a także programowania nawyków i zachowań. Znajdź wygodne miejsce, w którym możesz się położyć. Upewnij się, że nikt nie wejdzie do pomieszczenia podczas tego seansu. Jeśli to konieczne, skorzystaj z toalety. Spraw, by otoczenie nie przeszkadzało Ci żadnymi dźwiękami. Możesz wykorzystać słuchawki, które wygłuszają dźwięki z zewnątrz, jeśli takie posiadasz. Teraz ułóż się wygodnie, a za ten czas objaśnię Ci korzyści, które płyną z przebywania w stanie głębokiego transu. Wejście w trans jest niczym innym jak kontrolowanym spowolnieniem fal mózgowych i wywołaniem uwolnienia się od świadomych filtrów. By móc pracować na podświadomości, czyli dodawać do niej to, co wpływa dobrze na codzienne funkcjonowanie. Również po to, by wykorzenić programy blokujące odczuwanie szczęścia i spokoju. W dzisiejszej sesji otrzymasz afirmację wysokiej samooceny i podniesienia swojej wibracji, która nastąpi po zejściu do Twojej podświadomości. Jakość Twojej wibracji wpływa na to, jak będą postrzegać Cię ludzie oraz na to, jak będziesz się czuć w każdym momencie Twojego dnia.
Niezależnie od środowiska, w którym się znajdziesz. Wysoka samoocena i wibracja osobista gwarantuje bezpieczne i przyjemne zawieranie relacji międzyludzkich. To bardzo ważne, by utrzymywać w życiu silną aurę. Materiał jest wielorazowy i możesz do niego wracać, by karmić się słowami polepszającymi Twoje istnienie w świecie fizycznym i duchowym. Jeśli zaśniesz podczas słuchania, nie przejmuj się. Słowa płynące z nagrania i tak trafią do Twojej głowy i wprowadzą zmiany na lepsze. Zaczynajmy. Zamknij oczy i trzymaj je zamknięte do czasu, kiedy usłyszysz, że należy je otworzyć. Nie zaciskaj powiek, lecz pozwól im swobodnie opaść i w zupełnym odpuszczeniu się uspokoić. To bardzo istotne, aby nie otwierać oczu podczas seansu. Przenieś teraz swoją uwagę na nogi i pośladki. Daj im zupełne odpuszczenie napięcia. To samo zrób z rękami. Twoje ręce od teraz mogą odpocząć i odpuścić stan gotowości. To czas na Twój odpoczynek. Zupełne, totalne odpuszczenie. Teraz rozluźnisz swoje ciało oddychaniem. Zwróć uwagę na to, by wydech był 4 razy dłuższy niż wdech. Weź teraz głęboki wdech nosem i bardzo powoli wypuszczaj powietrze ustami. Bardzo powoli. I jeszcze raz głęboki wdech nosem i ustami wypuść bardzo, bardzo wolno i spokojnie. Raz jeszcze wdech i długie, lekkie wypuszczenie go ustami.
A teraz wyobraź sobie, że znajdujesz się na wzgórzu. Jesteś na tym wzniesieniu tylko ty. Temperatura powietrza jest taka, jaką lubisz najbardziej, a dookoła rozpościera się widok na lasy, które zdają się nie mieć końca. Korony drzew wyglądają jak dywan, ścielą tereny znajdujące się poniżej punktu, w którym się znajdujesz. Stoisz na górskiej ścieżce. Jaka ona jest? Twarda i kamienista, a może miękka i trawiasta? Zobacz i poczuj wszystko jak najdokładniej. Czy rosną w pobliżu jakieś rośliny, a może przeważają głazy? Wczuj się w to miejsce najlepiej jak potrafisz, a oczami wyobraźni dojrzyj jak najwięcej szczegółów. Porozglądaj się swobodnie. Czy widzisz jakieś zwierzęta? Czy na niebie kluczą jakieś ptaki? Być może to miejsce wyda ci się znajome. To korona twojej świadomości. Jesteś w świecie, do którego dostęp masz tylko ty. Masz nad nim całkowitą kontrolę. Wszystko, co się w nim tworzy, podlega twojej woli. W oddali, we mgle, na górskiej przełęczy znajduje się mała kamienna strażnica. Bardzo spokojnym krokiem rusz w jej kierunku.
Kiedy się do niej zbliżasz, możesz zauważyć, że dookoła niej latają małe, świetliste istoty, które utrzymują w jej otoczeniu bardzo przyjemną aurę. Zanim do niej wejdziesz, obejrzyj ją ze wszystkich stron. To jedno z wejść do twojego umysłu. Nikt poza tobą nie może do niej wejść. Podejdź teraz do drzwi i wejdź do środka. Jesteś już w strażnicy. Jak wygląda jej wnętrze? Czy jest w niej jasno, a może panuje półmrok? Czy posadzka jest kamienna, a może drewniana? Widzisz jakieś meble, a może jest w niej pusto? Spójrz, na jednej z jej ścian wisi mały naszyjnik ochronny. Ten wisior to symbol podążania za głosem duchowych przewodników. Kiedy go założysz, pojawią się przed tobą nowe możliwości. Weź go do ręki i dokładnie obejrzyj. Poczuj jego strukturę i moc, która z niego emanuje, i załóż go na szyję. Zauważ, że na ścianie, na której wisiał naszyjnik, pojawiły się teraz drzwi. Chwyć za ich klamkę i otwórz je. Twoim oczom ukazuje się jaskinia, która prowadzi w dół. Zanim jednak do niej wejdziesz, przygotuj się, a ja objaśnię ci, dokąd prowadzi.
To grota prowadząca do głębin twojego umysłu. Prowadzi do miejsca, w którym możesz zmienić wszystko. Kiedy będziesz nią schodzić, usłyszysz odliczanie od 10 w dół. Z każdą kolejną cyfrą będzie ogarniał cię coraz większy spokój. Chwyć teraz za naszyjnik i wyzwól intencję zmiany. Grota staje się rozświetlona, a ty możesz wyruszyć w głąb niej. 10. Rozświetlona naszyjnikiem grota mieni się różnymi kolorami, a ty idziesz kamiennymi stopniami w dół. Na jej ścianach widać różne symbole i cyfry. Każda z nich jest częścią ciebie. 9. Idąc w głąb, czujesz, jak wiele łączy cię z tym miejscem. Z każdym krokiem odczuwasz większe bezpieczeństwo. 8. Korytarz jaskiniowy nieco się rozszerza, a ty możesz usłyszeć subtelne dźwięki wody. Im jesteś niżej, tym bardziej przepływa przez ciebie powiew mądrości. 7. Zapominasz o górach i strażnicy. Kierujesz się głębiej i głębiej. Z każdym stopniem czujesz się lepiej i spokojniej. Otula cię błoga atmosfera regeneracji. 6. Po ścianach jaskini spływa woda, która mieni się kolorami złota. Tworzy niewielkie koryta, które z obydwu stron prowadzą ją w dół. Spokojnym krokiem przemieszczasz się coraz niżej i czujesz się lepiej i lepiej. 5. W oddali słyszysz spokojny szum wody, który wraz z przemieszczaniem staje się nieco głośniejszy.
Spójrz na boki, jak pięknie mieni się światło odbite przez wodę, która płynie w skalnych rowkach. 4. Jaskinia rozszerza się coraz bardziej, a ty słyszysz swoją pracę umysłu, który pracuje dla ciebie nieustannie. Nawet teraz, kiedy jesteś coraz głębiej w stanie uzdrawiającego transu. 3. Wchodzisz do ogromnego podziemnego kanionu, a woda, która płynęła skalnymi korytami, tworzy teraz wodospady i znika w głębinach skalnej groty. Przed twoimi oczami pojawia się ogromny skalny most. Jest on bezpiecznym przejściem na drugą stronę twojego umysłu. Wzdłuż niego umieszczone są różne figurki. Świecą się one na niebiesko. Każda z nich symbolizuje jeden z aspektów twojego życia. Mijasz je spokojnym krokiem, idąc przez most. 2. Wysoko nad tobą przez szczelinę skalną wpada światło do środka kanionu. Oświetla ono punkt, do którego prowadzi most. Przemieszczasz się w kierunku tego miejsca. Wraz z przybliżaniem się dostrzegasz, że jest to okrągła półka skalna, otoczona ze wszystkich stron otchłanią. Jest bardzo duża, a na jej powierzchni stoi 12 wielkich rzeźb ustawionych w okrąg. 1. Wchodząc na półkę skalną, odczuwasz spokój i spełnienie, a posągi wyłaniają się z półmroku oświetlone przez moc naszyjnika. Te figury to twoi przewodnicy duchowi. Przeprowadzają cię przez życie i układają dla ciebie wydarzenia. Dają ci również znaki w codziennym funkcjonowaniu, aby łatwiej przychodziło podejmowanie decyzji i zrealizowanie celów. Tworzą krąg, a ich twarze zwrócone są w kierunku środka półki skalnej, na który pada promień światła z otworu w suficie jaskini.
Oświetla on mały ołtarzyk, na którym znajduje się stara, zamknięta księga. Podejdź do niej. Zanim ją otworzysz, popatrz się na każdego z przewodników i przywitaj się z nimi. Okaż im wdzięczność za to, że są przy tobie każdego dnia. Spójrz teraz na księgę. Napisane jest na niej Lux Alba, co oznacza białe światło. Ściągnij swój naszyjnik i połóż go obok niej. Przed tobą manifestuje się magiczna gumka, pióro i kałamarz. Otwórz teraz książkę i zdmuchnij z niej kurz nagromadzony przez minione lata. Są w niej zapisane twoje nawyki i przyzwyczajenia, a także wzorce zachowań. Weź do ręki magiczną gumkę i wymaż całą jej treść, by zapisać ją na nowo. Podczas kasowania nieodpowiednich wzorców posągi otwierają usta i przekazują ci energię do zmiany twojego życia. Strony księgi są teraz puste, a ty możesz wziąć do ręki pióro i zamoczyć je w kałamarzu. Atrament posiada sprawczą moc, więc każdy ruch twojej ręki kształtuje nową rzeczywistość. W przepełnieniu spokojem pisz następujące sekwencje, które wpłyną do twoich uszu. Jestem wartością dla siebie i innych. Niosę światło wszędzie tam, gdzie się udam. Mam odwagę, wolę i moc, by działać w kierunku realizacji moich marzeń i celów. Mam prawo do szczęścia. Zasługuję na dobro, wdzięczność, obfitość i codziennie je otrzymuję.
Daję sobie prawo do sukcesu. Przyjmuję czystą miłość wszechświata i otrzymuję pomoc przewodników duchowych. Dostrzegam swoją mądrość i atrakcyjność. Każdy mój dzień od teraz staje się przepełniony wysoką wibracją miłości i dobra. Ufam sobie i słucham głosu boskiej mądrości. Daję z siebie wszystko, a inni to doceniają. Ludzie widzą we mnie kogoś wyjątkowego. Moja aura jest silna. Mój duch jest radosny. Moja moc stale rośnie. Mój czas jest magiczny. Otaczają mnie cudowne istoty. Otrzymuję pełną akceptację środowiska, w którym się znajduję. Otrzymuję szacunek. Każda strona mojej księgi obfituje w wysoką samoocenę i stabilną wibrację. Rezonuję ze światłymi umysłami. Lubię dzielić się swoimi poglądami, a inni szanują je. Od teraz wszystko się zmienia i formuje nowy potencjał wydarzeń. Tworzy się nowe światło wartości, nowe światło aury, nowe światło wszystkiego. Teraz odłóż pióro i popatrz przez chwilę na te pozytywne słowa, które zapisane są w Twojej księdze. Już od teraz zaczynają działać na korzyść Twojego życia codziennego. Zamknij książkę i zostaw ją w miejscu, gdzie padają świetliste promienie. Spójrz na kamienne posągi, jak zamykają swoje usta i przekazują Ci moc do bycia w jasnej i zdrowej aurze szczęścia i wysokiej samooceny. Przybory przy księdze znikają, a treść w niej zapisana wpływa do struktur Twojego jestestwa. Weź teraz naszyjnik i załóż go, by w drodze powrotnej oświetlał Ci korytarz jaskini.
Wraz z wychodzeniem z niej usłyszysz liczby pojawiające się rosnąco, poczynając od pierwszej. Na trzykrotne słowo 10 odzyskasz stan pełnej świadomości. Powoli oddalasz się od księgi, podziwiając raz jeszcze słup światła z kamiennego sufitu groty. 1. Wchodzisz na most i odchodząc od kręgu przewodników, mijasz świecące na niebiesko figurki manifestacji. Zostawiasz za sobą półkę skalną i spokojnym krokiem przemieszczasz się na drugą stronę mostu. 2. W przepełnieniu wdzięcznością zmierzasz ku zwężeniu groty, podziwiając dwa wodospady, które wypływają z jej korytarza. 3. Schodzisz z mostu i mijasz uskok skalny. Jesteś coraz wyżej i wyżej, a szum wody otula cię dobrą energią. 4. Słyszysz pracę twojego umysłu, który powoli zaczyna odzyskiwać świadomość. 5. Odgłosy wody powoli cichną, a ty zmierzasz w górę jaskini. 6. Mijasz spływające po ścianach złote strugi wody. 7. Przypominasz sobie o strażnicy w górach i kierujesz się w jej stronę po kamiennych stopniach form skalnych. 8. Grota staje się nieco węższa, a ty wznosisz się nią coraz wyżej. 9. Mijasz ścienne symbole i odczuwasz nieograniczone bezpieczeństwo. 10, 10, 10. Odzyskujesz całkowitą świadomość. Jesteś już w swojej strażnicy w górach. Wyjdź z niej wprost do twojej nowej rzeczywistości. Otwórz oczy. Gratulacje. Udało ci się dokonać procesu uzdrawiania podświadomości. Daj sobie teraz chwilę na rozmyślanie, po czym wróć do swoich codziennych czynności lub połóż się spać. Jeśli sądzisz, że warto pozostać na naszym kanale, prosimy o subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz. Życzymy Ci wspaniałych dni przepełnionych wysoką samooceną i do zobaczenia w podziemnych księgach.